Prowadzi ksiądz biskup Jacek Kiciński.
Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Ziści Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Matko naszej wiary, nadziei i miłości, w dniu dzisiejszym przychodzimy do Ciebie, o Matko nasza, jako pielgrzymi z całej Polski, a pośród nich jako pielgrzymi Archidiecezji Wrocławskiej. Dzisiejszy apel. Nasze bycie z Tobą i dla Ciebie jest wigilią naszej jutrzejszej radości. Jutro bowiem staniemy przed Twoim obliczem po dziewięciu dniach pielgrzymiego trudu. Wielu z nas zapragnęło już dziś spojrzeć na Twoje, Matko, oblicze. Spojrzeć i powiedzieć, że jesteśmy przy Tobie, czuwamy i pamiętamy. Nasza tegoroczna pielgrzymka przebiegała pod hasłem Duch Ożywiciel. Duch, który ożywia nasze życie i przemienia nasze serca. Podczas naszego pielgrzymowania rozważaliśmy tajemnicę działania Ducha Świętego w życiu Kościoła i w życiu każdego z nas.
Jako wspólnota wiary odbyliśmy dziewięciodniową pielgrzymkę, która stała się dla nas nowenną do Ducha Świętego. W tych dniach gromadziliśmy się codziennie na Eucharystii i wspólnej modlitwie. Rozważaliśmy Słowo Boże, adorowaliśmy Najświętszy Sakrament, słuchaliśmy konferencji i rozważaliśmy w ciszy Słowo usłyszane od Pana. To Ty, o Matko nasza, umacniałaś nas we wspólnocie drogi, która stała się dla nas szkołą Twojej miłości. Jako oblubienica Ducha Świętego, Matka Kościoła, nauczycielka wiary i przewodniczka po drogach życia, pomagasz nam odnajdywać się w naszej codzienności, w codzienności życia, które tak często niesie ze sobą wiele niespodzianek. Życia, w którym nie brakuje zamętu, w którym nasza wiara często wystawiana jest na próbę ośmieszenia, która bywa źle rozumiana i niewłaściwie oceniana. Maryjo, Matko Pięknej Miłości, której oblicze naznaczone jest cierpieniem zadanych ran, pokazujesz nam, jak miłością przemieniać świat. Pielgrzymowałaś wiele razy w swoim życiu i doświadczałaś cierpienia i niezrozumienia. Pamiętamy dzień, gdy zabrakło miejsca w gospodzie. Pamiętamy pielgrzymkę do Jerozolimy na święto Paschy. W drodze powrotnej zagubił się Jezus. Szukałaś Go wraz z Józefem wśród bliskich, krewnych i znajomych, ale tam Go nie było. Jezus był w świątyni. Ty, o Matko nasza, pokazujesz nam, gdzie mamy szukać Jezusa. On jest w świątyni. On tu czeka na nas. Gdy przychodzimy do Ciebie, Maryjo, Ty wskazujesz na Niego, mówiąc, to On jest najważniejszy. Uczyńcie wszystko, cokolwiek powie wam Syn.
Maryjo, Matko nasza, ucz nas, jak zachowywać i rozważać słowo w sercu, jak tym słowem żyć i jak dzielić się z innymi. W czasie naszej pielgrzymki, w mocy Bożego Ducha, staraliśmy się na nowo odkryć, co znaczy być dzieckiem Boga, uczniem Chrystusa i misjonarzem Ducha Świętego. Być dzieckiem Boga to kształtować sobie postawę miłości, zaufania i wiary. Jeśli nie ma miłości, nie ma zaufania. Gdy nie ma zaufania, nie ma wiary. Tylko miłość wobec Boga kształtuje postawę wiernej miłości do drugiego człowieka. Bóg bowiem jest sprawcą wiernej miłości i tylko On może uczynić nas narzędziem w swoim ręku. Być uczniem Chrystusa to znaczy wpatrywać się w Jego słowa, gesty i czyny. On pokazuje nam, jak realizować nasze życiowe powołanie. To On przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy sami. To On zapewnia nas, że będzie z nami aż do skończenia świata. Być wreszcie misjonarzem Ducha Świętego to być otwartym na Jego działanie. Być misjonarzem Ducha Świętego to być człowiekiem gotowym do drogi. Apostołowie po doświadczeniu zesłania Ducha Świętego z entuzjazmem zaczęli głosić Ewangelię i to różnymi językami. Dziś już wiemy, że być misjonarzem Ducha Świętego to być do Jego dyspozycji, to być człowiekiem miłości, radości, pokoju, cierpliwości, dobroci, łagodności, opanowania i uprzejmości. Duch Święty sprawiał, że w czasie naszego pielgrzymowania podejmowaliśmy refleksję nad naszą wiarą i naszym życiem. Dlatego podczas tych dni nie zabrakło czasu na dziękczynienie, przeproszenie i prośbę. Jako Kościół Wrocławski mamy za co Bogu dziękować. Dziękujemy za wszystkie łaski, których Bóg nam udzielił. Dziękujemy za ten czas rekolekcji w drodze.
Dziękujemy za to, że mogliśmy na nowo odkryć oblicze Boga w drugim człowieku. Boga, który jest miłością, dobrocią i miłosierdziem. Dziękujemy za tych, których spotkaliśmy na naszym pielgrzymim szlaku, za każdy gest dobroci i życzliwość. Dziękczynienie nigdy nie jest pełne, gdy nie ma przeproszenia. Maryjo, Matko naszej wiary, wiemy, że nasze życie nie zawsze jest piękne i nie zawsze jest wspaniałe. Zdajemy sobie sprawę z naszej słabości i wiemy, że każdy grzech niszczy to, co Boże. Przepraszamy za nasze niewierności, za każdy grzech, za każdą obojętność na drugiego człowieka. Nasze trudy, niewygody i obolałe nogi przyjmij, Maryjo, jako nasze skromne wynagrodzenie. Prosimy Cię, Matko nasza, wypraszaj u Syna swego Jezusa Chrystusa to, czego najbardziej potrzebujemy. Potrzebujemy zaś miłości, pokoju i jedności. Przynosimy tu, Maryjo, przed Twoje oblicze intencje naszej archidiecezji wrocławskiej, intencje naszego metropolity arcybiskupa Józefa, biskupów i kapłanów, intencje sióstr zakonnych i wszystkich osób konsekrowanych. Przynosimy do Ciebie, o Matko nasza, małżeństwa i rodziny. Zawierzamy Ci naszą młodzież, dzieci i dorosłych. Polecamy ludzi starszych, schorowanych, niosących na sobie krzyż cierpienia. W naszym pielgrzymowaniu towarzyszyli nam pielgrzymi duchowi. To ci, którzy z różnych względów nie mogli uczestniczyć w pielgrzymim trudzie, a są z nami obecni duchowo poprzez modlitwę. Maryjo, przyjmij ich intencje i otocz ich swoją miłością. Tobie, Matko, pragniemy zawierzyć naszą przyszłość, te wydarzenia, które będą naszym udziałem. W sposób szczególny zawierzamy europejskie spotkanie młodych T Z, które odbędzie się w tym roku we Wrocławiu. Niech to będzie dla nas czas odnowienia łaski wiary, budowania jedności, byśmy na nowo odkryli dar bycia razem, który jest odpowiedzią na Chrystusową prośbę, aby byli jedno.
Kończąc modlitwą sługi Bożego, kardynała Stefana Wyszyńskiego, pragniemy zawierzyć to nasze pielgrzymowanie Tobie, Maryjo, nasza Matko. Matko Boża, niepokalana Maryjo, Tobie poświęcamy ciało i duszę, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy. Ochotnym sercem oddajemy się Tobie w macierzyńską niewolę miłości. Pozostawiamy Ci zupełną swobodę posługiwania się nami dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś Matką. Chcemy odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiemy, że własnymi siłami niczego nie dokonamy. Ty zaś, Matko, wszystko możesz, co jest wolą Twego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, pomożycielko wiernych, by nasza ojczyzna, nasza diecezja, rodzina i parafie były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.
Tobie, Matko, polecamy Kościół Chrystusowy, Ojca Świętego Franciszka, jego nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupa Salvatore Pennacchio. Polecamy Episkopat Polski z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego, obecnego wśród nas księdza biskupa Jacka Kicińskiego z archidiecezji wrocławskiej, któremu dziękujemy za dzisiejsze rozważania apelowe. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i przeorem Jasnej Góry ojcem Marianem Waligórą. Polecamy kapłanów, misjonarzy, kleryków, siostry zakonne. Prosimy o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Modlimy się za naszą ojczyznę. Polecamy władze państwowe i samorządowe na czele z prezydentem, premierem, parlamentarzystami. Polecamy wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich łączących się z nami, zwłaszcza radiosłuchaczy Radia Maryja, Radia Jasna Góra, telewizów Telewizji Trwam, internautów łączących się z nami za pośrednictwem Jasnogórskiego Portalu. Modlimy się za Polaków żyjących na emigracji. Polecamy chorych i cierpiących, będących w domach, szpitalach, hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych bliskich zmarłych.
Naszą modlitwą ogarniamy wszystkich pielgrzymów przybywających do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu Polskiego, jak również wszystkich tych, którzy na różne sposoby zmierzają ku Jasnej Górze Zwycięstwa. Polecamy parafię świętej Małgorzaty w Gostyninie w archidiecezji poznańskiej, do której przybyłaś, Matko, w kopii obrazu nawiedzenia. Rozważamy tajemnicę bolesną Różańca Świętego, dźwiganie krzyża przez Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, doprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synu swoim nas powiadaj. Oddal, Panie, od Kościoła to wszystko, co Cię obraża, a nas samych skieruj na drogi zbawienia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zrąć do piekła. Amen. Księży biskupów prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Święty Jan Paweł drugi pouczał nas, że święci